Cześć dziewczyny, dzisiaj zajmiemy się regeneracją naszej skóry. Jeśli jesteście po wakacjach, bądź też czujecie, że Wasza skóra potrzebuje odświeżenia, jest to zabieg idealny dla Was. Do tego zabiegu użyjemy kolagenowego serum do mycia twarzy, e, maski z olejem winogronowym oraz złuszczającego kremu spa z kolagenem i kwasami A H A. Zaczniemy od demakijażu kolagenowym serum. Jak zwykle zaczniemy od demakijażu. Kolagenowe serum nakładamy na, na całą twarz. Pomoże ono doskonale oczyścić nam ją z makijażu. Kwas mlekowy zawarty w kosmetyku idealnie pomoże oczyścić naszą skórę. Rozprowadzamy na całej twarzy i zmywamy. Po dokładnym zmyciu przechodzimy dalej. Do tego będzie nam potrzebna maska z olejem winogronowym. Maska ta zawiera składniki takie jak kwas linolowy, kwas mlekowy. Pomogą one nam zregenerować wierzchnie warstwy naszej, naszej skóry. Kompleks algowy poprawi jej na, nawilżenie oraz elastyczność. Nakładamy maskę na całą twarz. Ma ona piękny zapach, który pomoże nam się zrelaksować. I czekamy dziesięć minut. Po dziesięciu minutach zmywamy maskę. Na zakończenie nakładamy złuszczający krem. Krem złuszczający z kolagenem i kwasami A H A poprzez zawartość kwasu migdałowego oraz kwasu alfa-liponowego delikatnie usuwa martwe komórki naszego naskórka, przez co pomaga nam je zregenerować i ochronić przed szkodliwym działaniem wolnych rodników. Dodatkowo kolagen ma właściwości nawilżające, co zapobiega starzeniu się naszej skóry. Zabieg nadaje się do każdego typu skóry i można go wykonywać na przykład raz w tygodniu. Dziękuję.